Cześć! Zdecydowaliśmy się na zakup naszego pierwszego UCS-a i nie mogło być to nic innego niż najnowszy Venator, czyli zestaw numer 75367, wydany w 2023 roku w październiku. Katalogowo kosztuje 3100 zł, natomiast teraz na którejś ze stron jest spora promocja i można go dorwać za jakieś 2600, przy czym dostawa rozpocznie się chyba w styczniu, jakoś tak mniej więcej ta promocja działa, w każdym razie informuję Was. Natomiast można go jeszcze tam okazyjnie dorwać za 2800, w każdym razie cena oscyluje w okolicach 3000 i raczej prędko się to nie zmieni. Zestaw składa się z 5374 elementów, zawiera dwie minifigurki, Rexa i Yularena. I przejdziemy sobie teraz do omawiania pudełka. A więc tak prezentuje się pudełko i samo w sobie jest olbrzymie. Ma 50 na tam 48 na 30 kilka centymetrów. Sam karton jest też dosyć ciężki, głównie ze względu na to, że znajdują się w nim dwa kolejne kartony, ale teraz omówimy sobie ten największy. Z przodu widzimy dane techniczne, ile części, numer zestawu i 18+. Tu widzimy statek z tyłu. Adekwatnie po drugiej stronie będzie on z przodu, natomiast z tyłu pudełka mamy sceny z Clone Warsów oraz cały zestaw przedstawiony wraz z plakietką do ekspozycji. Mamy też jego wymiary, ale o nich powiemy Wam już przy omówieniu samego zestawu, a na górze i na dole mamy zestaw z góry i z dołu, plus na grzbiecie jeszcze jak zawsze figurka w skali 1 do 1. I tym razem jest to Yularen, trzeba go znaleźć, bo jest to dosyć małe, ale jest tu w rogu. Przejdziemy teraz do omówienia kolejnych dwóch pudełek. Mamy kolejne dwa pudełka, tu numer 1 i w środku była połowa klocków, dokładnie do końca drugiej instrukcji. No i tu mamy grafiki z zemsty Sithów z bitwy o Coruscant. Na każdej ze stron pudełka będziemy mieli inną. Tu mamy scenę z myśliwcami wkraczającymi w bitwę. Z drugiej strony to samo, widzimy Venatory i statki separatystów. Natomiast na drugim będziemy mieli kolejne podobne sceny przedstawiające właśnie nasz gwiezdny niszczyciel.
Omówimy sobie teraz instrukcję. A więc instrukcja ma 4 części, każda ma po 200 kilkadziesiąt stron. No i na każdej z nich widać część Venatora, niekoniecznie tą, którą będziemy akurat składać, natomiast druga i czwarta instrukcja łączą się. Nie w taki prosty sposób, bo po przyłożeniu wygląda to dziwnie, ale jeśli je umiejętnie na siebie nałożymy, to otrzymujemy jakby ciągły obrazek. Wygląda to naprawdę ciekawie i jest całkiem śmieszną funkcją. Instrukcja najciekawsza jest ta pierwsza, ponieważ tam oprócz standardowych kroków budowania znajdziemy wstęp i przedstawienie całego modelu oraz kilka słów od projektantów i dużo, dużo zdjęć. Jest to statek z Clone Warsów, więc w większości będą to kadry z animacji. No i pod koniec tych dodatków mamy też <laughs> instrukcję, jak takiego Venatora przenosić, co jest dosyć oczywiste. Następnie mamy krok po kroku budowanie i sam zestaw składa się z aż 48 worków, w których jest naprawdę, naprawdę masa klocków. Sam proces budowania jest bardzo przyjemny, aczkolwiek zajmie Wam 12-13 godzin, więc może Wy jesteście w stanie, my nie jesteśmy w stanie zrobić tego na jedno posiedzenie, a skoro mamy omówioną już instrukcję, to przejdziemy sobie tym razem do figurek. A więc tu mamy figurki na plakietce. Widzimy po prawej też rocznicowy klocek, jest to nadrukowany element, <laughs> więc jest to całkiem fajny dodatek. Na plakietce mamy wszystkie informacje techniczne dotyczące statków uniwersum. Teraz te elementy są już naprintowane. Jest to duży skok jakościowy, jeśli chodzi o poprzednie wersje z naklejkami. Mamy tylko jedno zastrzeżenie, że na ten moment widzicie tu na środku taką kropeczkę. Jest to element, taki mankament po odlewie. Omówimy sobie teraz figurki. Zaczniemy od Yularena. Jest to pierwszy raz, kiedy występuje on w Star Wars i w zasadzie nie różni się za bardzo niczym od imperialnych czy republikańskich oficerów. Ma bardzo ładnie zaprintowany tors oraz takie dwukolorowe nóżki i unikalną twarz, natomiast włosy jest to inna wersja kolorystyczna włosów, które ma chociażby Obi-Wan czy Krennic. Ale podsumowując, jest to figurka naprawdę fajna. Yularena jeszcze z LEGO nie mieliśmy. Oczywiście jeśli chodzi o jego służbę w Republice, bo podstarzałego imperialnego dostaliśmy w Polibagu. No i drugą figurką, tą najbardziej wyczekiwaną, Jest Rex fazy drugiej. Nasz ma dodaną materiałową kamę. Niestety oryginał jej nie posiada. To jest największa wada, myślę, że całego zestawu i na pewno tej figurki. Natomiast ślicznie naprintowane dłonie, ręce, zaprintowany tors. Mamy tu bardzo dużo detali. Nogi nie różnią się za bardzo od tych, które mieliśmy u oficera w Battle Packu. Natomiast cała figurka jest naprawdę solidnie wykonana. Ma też unikatową twarz z plastrem po usunięciu chipu inhibicyjnego. Ma też dwa te blastery, powiększone wersje tych klasycznych blasterów oficerów, które dostawaliśmy w latach 2008-2012. Ogólnie jeśli chodzi o dobór minifigurek, to nie jest źle, mogłoby być trochę lepiej, wiadomo, no ale jednak w UCS-ach standardem są te dwie, może czasem cztery. Jest naprawdę mało zestawów, gdzie tych figurek jest więcej. Jeszcze a propos Rexa, bo niedługo ma wyjść nowy, no to z naszych przewidywań ten nowy Rex nie będzie miał ani materiałowych elementów, ani nie będzie miał nadrukowanych rączek, więc nie ma co się rzucać na to, że ta figurka jest jakoś fatalnie wykonana. Natomiast zobaczymy, jak będzie i przejdziemy sobie teraz do omówienia klocków. Od czego by tu zacząć? Chyba zaczniemy od takiego ogólnego wrażenia. Zestaw jest ogromny. Ma 110 cm długości na jakieś 54 szerokości i koło 30-40 wysokości. Jeśli planujecie kupować, upewnijcie się, że macie sporo miejsca. <laughs> Ja tego miejsca aż tak nie mam, więc trochę mi przeszkadza, ale warto, i tak warto. W każdym razie po prostu sam rozmiar tutaj jakby przyciąga uwagę. Mamy tu masę detali, przejdziemy do nich za chwilę. Mamy 6 naklejek, logo <clears throat> Republiki jest wykonane za pomocą naklejki. Mamy naklejki na tej tylnej sekcji z silnikami oraz takie dwie na środku, trochę w sumie nie wiem, dlaczego są to naklejki. W każdym razie tyle. Jest to wersja Venatora flagowego, czyli ma bordowe wieżyczki. Te szare regularne to były zwykłe okręty, natomiast te były okrętami dowodzenia. No i myślę, że przejdziemy sobie teraz po kolei do omawiania detali.
Widzimy tutaj taki pas wykonany z detali, z takich malusieńkich elementów i on przebiega przez cały bok statku. Widzimy tu hangar, z tej strony jest zamknięty, z drugiej strony jest otwarty, co zaraz pokażemy. Tu widzimy mostek. Mostek jest wykończony z użyciem tych takich niebieskich, przezroczystych elementów, aby oddać to, że tam były okna i jakieś tam przedziały dla załogi. Mamy oddane idealnie działa, które są ruchome, natomiast są bardzo delikatne, trzeba je łapać tu za te uchwyty, ponieważ ten tylny element jest bardzo delikatnie przyczepiony. Tu mamy elementy z logami Republiki, z naklejkami, o których mówiliśmy wcześniej. A tu mamy te takie detale z naklejek, które nie do końca wiemy, dlaczego z tych naklejek są. Tu mamy jeszcze takie większe działka na bokach. A teraz go sobie obrócimy, żeby zobaczyć hangar z drugiej strony. Tak prezentują się silniki, są one wykonane naprawdę dobrze. Jedynym problemem jest to, że troszkę opadają ze względu na swój ciężar, ale i tak są dodatkowo wzmocnione. Tu jest element, który dodatkowo je od boku podtrzymuje. Myślę, że całość została wykonana naprawdę dobrze i nie ma się tu za bardzo do czego przyczepić. Przejdziemy sobie teraz do podsumowania. A więc tak prezentuje się całość. Myślę, że pokażemy Wam jeszcze zdjęcia z dołu. <laughs> Niestety całe nagranie tego filmu jest jednym wielkim logistycznym wyzwaniem. Zresztą tak jak składanie, przenoszenie i kupienie tego zestawu. Więc pokażemy Wam zdjęcia, bo spód też zawiera detale, a my nie wiemy za bardzo, jak to dobrze pokazać. Pokażemy Wam jeszcze dla skali playset Venatora z 2009. Widzimy, że tamten jest no po prostu playsetem, zawiera większość tych samych elementów, jednak wykonanych trochę gorzej. Natomiast razem prezentują się świetnie i kolejnym naszym materiałem będzie porównanie tych oto dwóch zestawów pod kątem minifigurek, oddania oryginału oraz funkcji bawialnych. Natomiast na ten moment to jest wszystko. Jeśli macie miejsce i pieniądze, polecamy. Natomiast cena jest ogromna i sam model też, więc naprawdę potrzebujecie dużo miejsca. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Pamiętajcie o subskrybowaniu, udostępnianiu i lajkowaniu. Trzymajcie się i cześć.
Thank you and my friends.